Byłego pana kierownika i, pan, i było panią księgową, pisał. A była już taka mowa o tym, że zakład komunalny stoi nad y, przepaścią bankructwa czy coś takiego. No po prostu nie ma co tego zasypywać w popiele. Trzeba jasno i deklarację i głośno powiedzieć, jak, to, jak tą sytuację wyprostować i, i jak ten zakład komunalny ma dalej funkcjonować. Jest taka moja propozycja. Radni, no bo to skserowane dostali, to jest niby na ręce przewodniczącego gminy. Po prostu sam przewodniczący nie jest do tego władny. Dlatego taka jest moja propozycja. Czy ktoś z Państwa... Bardzo proszę, Pani Wójt.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, Panie Wójt, Wysoka Rado. Z ostrożności budżetowej, proszę Państwa. No, powiem tak, sprawozdanie już Pani powiedziała, że, yy, że nie ma jeszcze, że nie ma, że e, słuchając wypowiedzi na poszczególnych komisjach nowej Pani Księgowej, no, od, odnosiłem wrażenie, że jest źle, nie? Odnosiłem wrażenie, że jest źle. E, o tym Pani Wójt, czy że były wypłaty, odkąd Pani pamięta, że były wypłaty na raty w Z U K-u, no ja powiem Pani, że ja nie wiem, ja nie słyszałem o takiej sytuacji. Nie słyszałem. Może, może od tego momentu, od kiedy Pani jest wójtem, no może, nie, ja nie wiem, bo tak to ja nie słyszałem, nie, ale pewnie to będzie można wyjaśnić, się będzie można dowiedzieć, nie? Natomiast tak, szanowni Państwo, <clears throat> dopłata do ścieków, nie? Tak, Wody Polskie ustaliły taką stawkę yy, wyższą do ścieków i do wody, bo do ścieków była osobno i do wody osobno i woda została wprowadzona od pierwszego września zgodnie z wytycznymi yy, polskich wód yy, o dwadzieścia dwa grosze do metra sześciennego. Natomiast do ścieków, Pani Wójt, no, zawsze stałem na stanowisku i dalej będę naszych mieszkańców i wszystkie obciążenia z tytułu mieszkańców powinny przechodzić przez gminę, a więc dopłacaliśmy do wody
Gmina.
i należy dopłacać. Jeżeli nie do wody samej, bo jest trzysta dziewięćdziesiąt dwa, ktoś powie, że nie jest droga, mogę się z tym zgodzić. Natomiast co do ścieków, w mojej ocenie należało podjąć działania, żeby we wrze- od września już dopłacać do tych ścieków. Żeby dopłacać do ścieków. Dla zakładu usług komunalnych, do każdego metra sześciennego odebranego ścieku. Z wytycznymi zresztą y, polskich wód, które one wskazały. No, a mówienie o tym, jak pani tutaj do pana przewodniczącego się zwróciła, że pan by widział tak, żeby obciążyć mieszkańców. Nie, panie wójt, pieniądze Środki finansowe w tej gminie są również środkami mieszkańców. Dla mnie są również środkami finansowymi mieszkańców. A więc de facto, dopłacając do ścieków, nie obciążamy mieszkańców, ale tak naprawdę to, to z ich puli te środki idą na dopłatę. Ich. I jak pani wie, już na rok dwudziesty drugi jest już dopłata do ścieków sto trzydzieści tam bodajże sześć tysięcy, tak? A więc można? Można było. Po co było te zawirowania takie robić? Po co było kombinować? Bo to było kombinowanie, zwykłe kombinowanie, pani wójt. To było zwykłe kombinowanie jak z tymi świetlicami do zuku, jak z tym wszystkim. Później przerzucenie tej faktury do zapłaty dla dożynki. No a co, Zakład Usług Komunalnych organizował jakieś zapytanie ofertowe na temat dożynek? Zapytamy się i tutaj właśnie idę w tym kierunku, że tak, panie przewodniczący, ma pan rację. Dać czas i byłemu kierownikowi Zakładu Usług Komunalnych i byłej pani księgowej, żeby się do tego przygotowały.
Tak.
Trzeba im wskazać co i jak, z czego będą ewentualnie przepytywani, bo to są rzeczy, które nas interesują. To są rzeczy, które nas interesują. A, a wszystkie inne działania, łącznie z tymi, które Rada Gminy podjęła, a więc tak, dopłata do pustostanów, trzeba tym się zająć i to, i to już, żeby Zakład Usług Komunalny, żeby złożył wniosek o sprzedaż, żeby nie sami sprzedawali, jak, jak, jak to sugerowano nam. Nie, tylko to, to gmina jest do tego, żeby sprzedać, bo to jest nasz majątek, to nie jest Zakład Usług Komunalny majątek. A więc do pustostanów, żeby się jak najmniej podejść, prawie pięćset metrów kwadratowych jest pustostanów. trzysta czterdzieści dopłacamy. Do lokali socjalnych i komunalnych dopłacamy. I powiem tak, ledwo pan kierownik wrócił na stanowiska, no i powiem, nie wiem jakby to było, jakby był poprzednik, ale tak, już awaria w Olszanicy, wody nie ma. Wczoraj. Aż miło mi dzisiaj było patrzeć, mimo że y, jakiś czas nie miałem wczoraj wody, nie tylko ja, bo mieszkańcy Olszanicy, tej, tej części nie ma. A dzisiaj miło było patrzeć, jak godzina szósta, widzę, już kierownik Zakładu Usług Komunalnych jedzie z suwu. To jest prawdziwy gospodarz. Jego interesuje. On nie był w Chojnowie, nie mieszkał, nie mieszkał gdzie indziej, nie, który czekał na telefon, coś się wydarzy, ale lepiej, żeby się nic nie wydarzyło. Nie? Nie. Ten sam jedzie, bez niczego, jedzie i sprawdza. Tak. I tak właśnie widzimy rolę kierownika. I po co to było wszystko psuć? Po co było to wszystko? No, co mówiłem wcześniej, więc tak, wypłata na raty. Nie wiem, nie słyszałem o takiej rzeczy. Sprawozdanie finansowe to pani powiedziała, aczkolwiek Już miałem sygnały na koniec roku. Na koniec roku, jeszcze była poprzednia e, księgowa, na koniec roku były już sygnały, że jest, że jest źle. Że jest źle. No, pewnie to się okaże za chwilę prawdą, bo będzie to sprawozdanie finansowe widniało jak czarno na białym, o tak powiem, żeby już nie, nie mówić inaczej. No i o tym, co pan przewodniczący cały czas się dopominał o tym, żeby wiedzieć, ile za te dożynki zapłacono, jakim prawem zakład komunalny płacił za dożynki, a to de facto jest znowu w naszych środkach finansowych, bo to znowu od mieszkańców jest. To ja już tego nie wiem. No i no, ja jako szef komisji budżetowej pilnuję budżetu, a tam wydawałem takie pieniądze przez tyle lat, no nie, i sponsorowałem zakład komunalny. No nieprawda. Jeżeli jakiekolwiek były środki dawane do zakładów komunalnych, to były to środki z budżetu gminy, nasze wspólne. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa w tym temacie? Czy Państwo sołtysi, czy Pani wójt? Nie. Dobra, jeżeli nie, dziękuję bardzo. Zamykam pięćdziesiątą.
Przepraszam, przepraszam, jeszcze coś.
Dobrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tak jeszcze zupełnie na koniec. Wygląda na to, że była to Zakład Usług Komunalnych był krainą mlekiem i miodem płynącą i czterysta, pięćset, sześćset tysięcy rocznie dopłat do wody, które powinny iść na, na remonty, które nie były wykonywane. Sami Państwo dobrze wiecie, w jakiej sytuacji, w jakim stanie technicznym są instalacje wodociągowe, bo tych awarii jest na pęczki. Nie były wykonywane, ale to już pominę milczeniem, bo to możemy dyskutować do jutra. Natomiast ja chciałam zaapelować o jedną rzecz. Jeśli mogę prosić o, o naprawdę chwilkę uwagi, bo my tutaj rozmawiamy o rzeczach ważnych dla nas, natomiast wszystkich na pewno poruszył, poruszyła to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Ja szczerze mówiąc, ja szczerze mówiąc nie mogę od wczoraj zebrać myśli i podejrzewam, że boję się tak samo bardzo jak, jak, jak my wszyscy. To, co jeszcze kilka dni temu wydawało się abstrakcją i czymś, co nas w ogóle nie dotyczy, okazuje się, że za chwilkę może nas bardzo mocno dotyczyć, bo osoby napływające z Ukrainy już pojawiają się na Dolnym Śląsku. W związku z tym musimy podjąć jakieś działania i ja tutaj chciałam tylko poinformować, że jeżeli chodzi o, no, no musimy być zabezpieczeni, tak? Mieć jakikolwiek plan, lepszy, gorszy, ale jakikolwiek mieć. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie osób, które ewentualnie u nas się pojawią, wytypowałam dwie świetlice, świetlicę w Łukaszowie, świetlicę w Wojciechowie.
To jest tak na ten moment. W tym momencie dysponujemy tylko dziesięcioma łóżkami polowymi. Będziemy się zwracać do Agencji Rezerw, do, do wojewody i, i z, pozyskać z Agencji Rezerw jakieś dodatkowe tak, takie rzeczy typu pościele, koce czy łóżka. Na ten moment nie możemy ich dostać, może się zmieni ta sytuacja w przyszłym tygodniu, żebyście Państwo mieli taką świadomość, że, że to po prostu nastąpi, tak? Bo wiemy już, wiem, że już w gminach na Dolnym Śląsku ten, ta sytuacja już jest. I teraz mam taką, taką, nie wiem, prośbę, apel do mieszkańców, bo my od poniedziałku chcielibyśmy uruchomić taką bazę czy spis takich miejsc, mieszkań czy domów na, naszych, tak, naszych mieszkańców. Jeżeli ktoś ma taką możliwość udostępnić czasowo pokój, nie wiem, kawałek wolnego łóżka w, u siebie dla, dla tych osób, które tej pomocy potrzebują, no to można zgłaszać to do pana, do pracownika zarządzania kryzysowego, do pana Jerzego Bańki. My taką bazę takich mieszkań będziemy tworzyć, żeby już po prostu być przygotowanym. To jest jedna rzecz, a druga to taka, jestem też w kontakcie z gminami, które znam osobiście, są gminy na wschodzie, jedną z gmin jest gmina Ustrzyki Dolne i tam w tej gminie zlokalizowany jest punkt spisowy tych ludzi, którzy, którzy przekroczyli granicę i tam trafiają na kilka godzin. Sytuacja jest dramatyczna, bo więc potrzebują bardziej takiej, takiej większej troski, ale tych, tych, tych ludzi jest naprawdę dużo i te, ci ludzie w końcu dotrą do nas. To jest ogromna tragedia, ogromne nieszczęście. Nam się wydaje, że to jest tak daleko, a, a to jest złudne wrażenie. Więc taki, takie plakaty, takie informacje zostaną rozwieszone. Akcja będzie krótka, bo ta pomoc jest potrzebna, żeby ją już nieść teraz, tak? Więc będzie taki apel do mieszkańców. My będziemy te rzeczy zbierać tutaj u siebie w gminie i jakoś z innymi samorządami sensowny transport, żeby też nie jechać z połową busika na wschód, jakiś transport zorganizujemy, żeby to po prostu dowieść. Więc no bardzo proszę i jednocześnie proszę o spokój, ponieważ te wszystkie dezinformacyjne przekazy, które do nas docierają, powodują tylko panikę. My jesteśmy na ten moment bezpieczni, niczego nam nie zabraknie. Nie zabraknie paliwa, pieniędzy w bankomatach, drożdży i papieru toaletowego pewnie też nie. Więc na razie jesteśmy, uspokajajmy się nawzajem, bo, bo jesteśmy bezpieczni, ale no, tak naprawdę kilkaset kilometrów od nas toczy się prawdziwa, regularna wojna i uważam, że na takie cierpienie nie powinniśmy być obojętni. Więc taki mój apel. Po pierwsze, jeżeli ktoś dysponuje takim miejscem, gdzie mógłby, tak, to jest na razie, my chcemy być przygotowani, żeby później ewentualnie móc się do, wiedzieć, do kogo się zwracać. Jeżeli ktoś ma takie miejsce, gdzie mógłby tymczasowo na kilka nocy przenocować, Przenocować tych ludzi, no to prosimy o zgłaszanie do, do nas, do urzędu, do pana Jurka Bańki, a z drugiej strony będą informacje, jeżeli ktoś miałby ochotę się czymś podzielić, to są czekolady, baton energetyczny, nie wiem, jakieś soczki, kubusie, jakieś dla dzieci, nie wiem, cukierki czy paluszki, coś, co można przechować i bezpiecznie przewieźć, no to tu u nas w urzędzie będziemy to zbierać i, i z, ja tutaj też kontaktowałam się z panią Barbarą Zwierzyńską na bardzo